Naszym gościem jest Marzena Piekielna, najszybsza kobieta powiatu wieruszowskiego, a przynajmniej oficjalnie, bo szybszej nie znam na tych oficjalnych czasach. Cześć Marzena.
Cześć, witam, witam wszystkich.
Spotykamy się nie bez powodu, ponieważ kilkanaście dni temu kończyłaś mega ciężki bieg na sto kilometrów. To nie jest pięć, to nie jest dziesięć, to nawet nie jest maraton, ale to jak dwa i pół maratonu. Tak więc jest to ogromny wyczyn. Powiedz na początku, jak się do tego przygotowywałaś, bo no sto kilometrów to czasem ciężko byłoby rowerem przejechać.
No myślę, że miałabym problem przejechać sto kilometrów rowerem, przyznam. Jak się przygotowywałam? Można powiedzieć, że nijak. Eee, wizja przebiegnięcia stu kilometrów wydawała się fajna, gdzieś tam na pół roku przed, jak się zapisywałam na imprezę, ale im bliżej, tym takie bardziej myśli, kurde, nie wiadomo. No i w sumie przygotowywałam się z planu maratońskiego, tak, ponieważ trzy tygodnie wcześniej biegłam e, maraton w Łodzi e, i można powiedzieć, że to głównie z tego planu się przygotowywałam. No nie był to, to nawet nie był plan wykonany przeze mnie w stu procentach do maratonu, a co dopiero do tych stu kilometrów. No ale można powiedzieć, że wyszło fajnie. No, ta objętość treningowa powinna być dużo, dużo większa, ponieważ do samego maratonu powinno to być jakieś trzysta kilometrów miesięcznie. No ja robiłam dwieście, ponieważ no czas, predyspozycje nie pozwalały mi na więcej. No ale jednak ta moc gdzieś była, nie? Gdzieś w sobie, nie?
Często znajdujemy jakieś wymówki, bo praca, bo szkoła, bo coś tam jeszcze, a ty jesteś matką i ty potrafisz przy tym wszystkim, przy pracy jakiejś jeszcze, potrafisz znaleźć czas na bieganie i to jest taka regularna, ciężka harówa, no i są wyniki, prawda?
E, tak. Można powiedzieć, że wiesz, e, kto chce, znajdzie sposób, a kto nie chce, znajdzie właśnie wymówkę, tak? No i no nie powiem, bo to jest właśnie kwestia organizacji, tak? E, muszę planować praktycznie na tydzień do przodu, mam cały zaplanowany, co, kiedy, które treningi, bo mam treningi nie tylko biegowe, ale także treningi wzmacniające w domu i no jestem mamą, pracuję, można powiedzieć, więc to musi się wszystko zgrywać, tak?
Powiedz, kiedy zaczęłaś biegać, jakie były te początki?
Zaczęłam biegać w dwa tysiące siedemnastym roku, pięć lat temu, w sierpniu będzie pięć lat. I bieganie traktowałam jako taki dodatek właśnie do treningu siłowego, bo prędzej tre-, trenowałam bardziej <clears throat> siłowo. I żeby coś urozmaicić, wyszłam pobiegać. To były pierwsze cztery kilometry, w pół godziny chyba <laughs> jakoś tak.
No i tak to była chyba miłość od pierwszego wejrzenia, nie? Od pierwszego założenia tych butów biegowych i z czasem jakoś tak coraz częściej, coraz częściej treningi siłowe odeszły na bok, weszło bieganie. No i to stało się takim, taką pasją. Można powiedzieć, że już teraz takim stylem życia, bo to już nie tylko...
Właśnie, czy ty potrafisz teraz nie biegać? Bo chyba nie potrafisz.
Nie, nie potrafię biegać, nie biegać. Można powiedzieć, że nawet jak chodzę, to biegam.
To jest coś takiego jak palenie, jak alkohol, że im więcej, tym pewnie bardziej wciąga, tak?
<laughs> E, tak.
Tylko taki pozytywny akurat, taka pozytywna używka, do której wszystkich na pewno zachęcamy i do tych wymówek zniechęcamy, bo wymówki, no jak pokazują też panowie, na przykład Żbikowski, ci chodziarze o Nordic Walking, no każdy wiek jest dobry na aktywność sportową. Nie ma czegoś takiego, że ktoś młody, starszy, zawsze można wyjść i, i próbować, tak, swoje zamiary robić.
Oczywiście, że tak. Ja jestem za tym, żeby, żeby dzieci od najmłodszych lat aktywować, żeby zarażać je tą miłością do sportu. Swojego syna jak najczęściej staram się właśnie wyciągać, żeby też pobiegał ze mną, żeby się ruszył, żeby, żeby gdzieś, gdzieś to zamiłowanie do sportu było. Nie do biegania, to do koszykówki, do piłki nożnej, do czegokolwiek, ale żeby mieć pasję, nie? Żeby mieć pasję i, yy, i się w niej realizować, spełniać, nie?
Powiedz na co dzień, jakie ty dystanse pokonujesz, wychodzisz, nie wiem, na pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, jak to wygląda?
Oj, chciałabym wychodzić codziennie na dwadzieścia, ale to się tak nie da i yy, treningi mam różne i to zależy. Czasami trening może być krótki, a może być bardzo intensywny. Yy, nawet w ciągu godziny można się zajechać, a czasami jest tak, że mam trening, który trwa na przykład dwie i pół godziny, ale jest takim treningiem luźnym, takim, gdzie można pobiegać, pomyśleć, pomodlić się nawet, bo i tak bywało. Yy, no jak to wygląda? No tygodniowo taka objętość treningowa to jest no około sześćdziesiąt kilometrów, tak? Wola, no chciałabym, żeby było tego więcej, ale mam nadzieję, że z czasem jak dzieci trochę podrosną, jak to się tak jakoś wyklaruje fajnie, że będzie tego czasu więcej. No bo przyznam, że jak y, przygotowywałam się jeszcze do maratonu przed ciążą, bo dwa lata ma mój synek, więc miałam przerwę y, w bieganiu, no to mm, pomimo tego, że pracowałam, to był czas, y, żeby wyjść sobie w tygodniu, przez cały tydzień wyjść i zrobić te osiemdziesiąt pięć godzin y, treningu, nie?
Powiedz, tak.
Obecnie, no obecnie to jest y, no godzinka, godzinka z groszem. Zależy też jaki trening, nie? Tak jak mówiłam, no ale No staramy się zawsze to jakoś tak dograć i to jest bardzo duża zasługa e, moich bliskich, przede wszystkim mojej mamy, która zawsze gdzieś tam, zawsze ją tam gdzieś naciągnę, no na tą godzinkę, na tą godzinkę, żeby tylko wyjść i no dobra, no to idź, no.
Powiedz, bo wiele osób zaczyna swoją przygodę z bieganiem i zaraz już by chciało te pięć kilometrów w nie wiadomo jakim czasie e, przebiec. Można to zrobić, ale potem się dwa tygodnie gdzieś tam z zakwasami chodzi, czyli pewnie nic na siłę, nic nowego nie odkryje, prawda?
Y, oczywiście, że można od razu, można wszystko naraz, no ale to nie jest dobra droga. Bieganie ma, bieganie ma to do siebie, że żeby biegać szybko, trzeba się nauczyć biegać wolno. I to jest taki złoty, taka złota zasada właśnie na początku, nie? Nic na siłę, stopniowo budować bazę tlenową, przyzwyczajać organizm, no i później stopniowo wdrażać różne treningi, które, yy, no, które progresują, tak?
Ja jeszcze powrócę do tej twojej e, słynnej stówy. Powiedz, jak to wyglądało, ile, przypomnij, ile godzin to zajęło, e, jak na trasie, czy jakieś takie chwile miałaś, że mówiłaś sobie, kurczę, nie dam rady, albo dam radę, kiedy wiedziałaś, w jakim to momencie nastąp-, nastąp-, następuje, tak?
Yy, jak to wyglądało? No, stówkę, no zrobiłam stówkę, dziewięć godzin, pięćdziesiąt sześć minut, trzydzieści pięć sekund, no tego się nie zapomni. I chociaż limit miałam dwanaście godzin, to gdzieś sobie tak e, wewnętrznie postawiłam limit dziesięć godzin, żeby go nie przekroczyć, tak? No, a czy były kryzysy? Nie, nie, nie miałam jakoś tak, jako takich kryzysów. Ja wiedziałam, że mam silną głowę, naprawdę silną głowę i <clears throat> gdzieś yy, na czterdziestym, pięćdziesiątym może kilometrze już nogi tak, nie mogę powiedzieć, że nie dawały rady czy coś, ale już tak yy, kurcze zaczynały gdzieś tam się pojawiać, te skurcze, już zaczynało coś tam być nie tak, ale, ale nie, po przekroczeniu tych pięćdziesięciu kilometrów jakoś tak yy, już było z górki, już było w tą drugą stronę, już coraz bliżej stówki i yy, no mentalnie, mental dużo właśnie głowa dużo robi, nie?
Już było z górki.
Ale nie, nie mogę powiedzieć, żadnych kryzysów nie miałam. Wszystko szło tak jakby zgodnie z planem i brat, y, który był moim supportem, na bieżąco mnie informował, y, na której jestem lokacie, żeby może troszeczkę przyspieszyć, żeby może goń, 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 bo ci tam brakuje osiem minut, sześć, cztery, dobra, wyprzedzamy. Gdzie, m- mało brakło do drugiego miejsca, ale no, bo zawodniczka na drugim miejscu, no traciła już powoli siły. No i brat mówi, żeby przyspieszyć, żeby może też powalczyć o tą drugą lokatę, ale no ona traciła siłę, ale ja też traciłam siłę. To już był dziewięćdziesiąty kilometr, to już nie było.
Mnie interesuje, powiedz, nawodnienie podczas całego tego biegu i żywienie, bo przecież coś trzeba było chyba jeść, żeby tej energii organizmowi i nogom dostarczyć. Nie tylko nogom, bo i pewnie głowie przede wszystkim.
No nawodnienie oczywiście.
Ale to wszystko odbywało się w biegu, można powiedzieć. sto kilometrów może, może to się wydawać długim dystansem, ale nie jest na tyle długim dystansem, żeby sobie pozwolić, według mnie, żeby sobie pozwolić na jakieś dłuższe posiedzenie.
Schabowego nie było na trasie.
Nie, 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 nie było schabowego, nie. E, powiem więcej, nie służy mi nawet takie odżywianie na trasie typu, w takiej formie stałej, typu jakieś e, batony, banany, e, raczej właśnie takie formy płynne, półpłynne, żele, musy, coś takiego i głównie tym się odżywiałam. No a do picia, no wiadomo, przede wszystkim woda, woda, e, izotoniki, Coca-Cola, no i o dziwo, o dziwo zbawienna herbata z cytryną, gdzie herbatę piję może raz na rok, gdzieś tam się przewinie herbata.
Smakowała.
O Jezu, ta herbata była jak nektar od bogów po prostu, nie?
Powiedz, to był twój cel na ten rok, czy jeszcze coś masz gdzieś tam w zanadrzu?
To był mój taki docelowy, to był mój taki cel właśnie na ten rok. Gdzieś sobie obiecałam, że przed ukończeniem trzydziestego roku życia zrobię tą setkę, chociaż ta setka, ona była gdzieś tam w planach w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy ta forma była taka bardziej szczytowa. No ale no ja zaszłam w ciążę, później pojawiła się pandemia, starty były odwołane. No i tak w sumie na początku tego roku zobaczyłam, że są zapisy właśnie na Ultra, na Ultra Park Weekend. No i zdecydowałam, że tak, wystartuję.
Teraz może jeszcze jakieś górskie wyzwania w głowie siedzą już, czy nie?
Nie. Nie siedzą w głowie, ponieważ ja uwielbiam asfalt. Uwielbiam asfalt, a po drugie nie ma tutaj u nas...
Może nam drogi powiatowe wyremontujesz przy okazji, jak <laughs> uwielbiasz asfalt.
Ja tam regularnie zagęszczam, te wszystkie nowe, ja tam tuptam i zagęszczam. I jeszcze druga kwestia jest taka, że tutaj u nas nie ma, nie ma tak jakby warunków, żeby trenować takie właśnie ultragórskie, typowo górskie. No a dojeżdżać w góry na treningi, no to jest, no to się wiąże z czasem, a jak wiadomo, no ja tego czasu za dużo nie mam, tak?
Ale znajdujesz, nie masz wymówek, no i udało się, tak? Gratulacje przede wszystkim i dziękujemy jeszcze raz za tę rozmowę. Najszybsza, najodważniejsza, jak to powiedziałem, najpiekielniejsza Marzena Piekielna ze Żdżar, podkreślamy, gmina Bolesławiec, nasza duma powiatu, regionu i nie tylko, była naszym gościem.
Dziękuję bardzo.